Cześć kochani, witajcie w nowym kolejnym vlogu spożywczym na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z małym update'em. Byłam w Biedronce i tak wyglądają moje zakupy dzisiejsze. I uwaga, za nie zapłaciłam dokładnie 116 zł. Także no, mam wrażenie, że z Lidla, tak jak Wam już wspominałam wcześniej, mi wyszło po prostu więcej rzeczy za prawie tyle samo. Także może przejdźmy od razu do pierwszej rzeczy. Przyprawa z kurczaka złocista. Ja ją uwielbiam do kurczaka, ona jest taka mocna i ten kurczak jest po tym nie dość, że soczysty, to jeszcze taki właśnie mocno doprawiony i naprawdę to fajnie smakuje. I przyprawa do kurczaka kosztuje złoty 59. Odłożę sobie na bok. Gorgonzola pikantna, to jest 150 gram. Ja ją wzięłam do kurczaka, dlatego że będę sobie robić właśnie kurczaka z rukolą, ze skyrem i właśnie z gorgonzolą. I za gorgonzolę 150 gram zapłacimy 5,99, czyli 6 zł za 150 gram. Dalej mamy malina, trochę już zmasakrowana i wiadomo, że to nie jest taki świeży owoc, jakby się chciało, bo już sezon na maliny dawno, dawno przepadł. I to jest, słuchajcie, opakowanie 125 gram i za malinę zapłacimy 4,49. Cena w miarę będę miała do fajnego deseru, który chcę sobie zrobić. Dalej mamy kilo sera i to jest ser Gouda, za który zapłacimy 18,99, czyli tak naprawdę 19 zł za kilo sera. Jak wiecie, w diecie ketogenicznej ser gra no, dużą rolę, a ja uwielbiam ser, więc dieta ketogeniczna jest po prostu dla mnie idealna. No i ja po prostu lubię kupić raz, a porządnie. To jest w ogóle Światowid, ja tą firmę bardzo lubię. I to jest bez dodatków konserwujących i z polskiego mleka, także naprawdę fajnie. Dalej kupiłam sobie, bo dawno w sumie nie piłam soku. To jest nektar multiwitamina, źródło 11 witamin i to jest 1,5 litra. I za 1,5 litra soku zapłacimy 2,99, czyli 3 zł tak naprawdę. Myślę, że to jest rozsądna cena jak na 1,5 litra soku. Dalej mamy rukolę, z którą chciałabym sobie właśnie zrobić kurczaka. Jeżeli chodzi o rukolę, no to tutaj mamy akurat 4,49, też rozsądna cena. Dalej mamy Fruwita skyr naturalny, to jest duże opakowanie. I to jest skyr zero tłuszczu, 330 gramów i za 330 gramów takiego skyru my zapłacimy akurat 2,99, czyli tak naprawdę 3 zł. Dalej mamy klopsiki w sosie pomidorowym, 600 gram. Słuchajcie, to jest obiad dla mnie na dwa razy.
Mi ostatnio jak kupiłam to w Lidlu, bardzo zasmakowały te klopsiki, dlatego postanowiłam, że ponownie sobie je kupię. One nie są, jakby są bardzo dobre w smaku i można powiedzieć, że nawet naturalne w smaku. Nie czuć takiej chemii jak w innych przygotowanych już wcześniej potrawach. Tutaj tak naprawdę mamy tylko mięso i sos pomidorowy. Za 6 zł naprawdę się opłaca. Dalej mamy mango, Riviva, nektar. Dawno nie piłam. Tu jest litr i za ten nektar zapłacimy 2,49, także też niedużo. Dalej przejdźmy sobie może do mleka migdałowego. Almond. Do owsianki używam, czy też właśnie do białka. I tutaj akurat płacimy za to, już Wam mówię, 9,99, także 10 zł. No to jest drogo jak na mleko. To jest jednak mleko, a nie napój. Idealny do smoothie, do kawy i do owsianki. No i dalej była promka na takie paski z fileta z kurczaka, świeże, 400 gram. 7,99. Akurat było na promce. Dalej mamy wrapy, tortilla, 306 gram. Ja uwielbiam sobie robić wrapy właśnie albo z szynką i serem, albo właśnie z rukolą, z jakimiś warzywami, no różnie, w zależności od jak sobie chcecie skomponować. Ja akurat sobie tak fajnie komponuję na bazie diety keto. Jeżeli chodzi o tortillę, no to tutaj mamy akurat 3,99 za 306 gram, też w miarę rozsądna cena. Zaopatrzyłam się, tak skaczę po tych produktach, no ale dobra. <laughs> Zaopatrzyłam się dalej w koncentrat pomidorowy 30%, 190 gram za złoty 49, Culineo. Ja go będę używać do sosu marinara, tylko że ten sos będzie właśnie mi potrzebny do obiadu, także na pewno on się przyda. Dalej, jeżeli chodzi, tutaj mamy mój ulubieniec, pasta z łososiem ze szczypiorkiem. W ogóle ja kocham te pasty. One są tanie i dobre. Raz na czas sobie je kupuję, bo naprawdę je uwielbiam. I kupiłam tych past 3 sztuki. Oj, poleciało mi. 3 sztuki. Raz, dwa, trzy. Ja lubię tylko oryginalne, reszta mnie nie interesuje. Natomiast właśnie ta pasta z łososiem ze szczypiorkiem jest według mnie po prostu najlepsza. Odłożę sobie tutaj i od razu widzimy, że się wyłania Fruwita, jogurt o smaku pieczonego jabłka. Teraz właśnie w Biedronce mają takie fajne jogurty, właśnie Fruwita o różnych fajnych smakach. Chciałam powiedzieć zapachach, ale no to też. Jeżeli chodzi o te jogurty, to tutaj mamy akurat polskie mleko i jogurt o smaku pieczonego jabłka 400 gram. Ja uwielbiam ten smak, pieczone jabłuszko, także taki bardzo jesienny ten jogurt, że tak powiem. A teraz, że ja uwielbiam wszystko co jesienne, więc taki jogurcik naprawdę mniam, mniam, mniam. I za jogurt damy w Biedronce złoty 99. Także lećcie sobie do Biedronki, sprawdźcie te jogurty, bo naprawdę są w bardzo fajnych smakach. Ja akurat wziąłem sobie na razie tylko jeden, ale myślę, że jak na pewno mi zasmakuje, to pójdę sprawdzić więcej smaków. Skoro już jesteśmy w jogurtach, no to mamy Vitello, serek o smaku waniliowym.
Tutaj mamy 400 gram i właśnie on będzie mi potrzebny do tego deseru, który chciałabym sobie zrobić z owocami. Ale to Wam, tak jak mówiłam, będę wyjaśniać wszystko we vlogu. Borówka amerykańska za 7 zł, tutaj jest akurat 300 gram. Będzie do owsianki, będzie do deseru. Jeżeli chodzi o pyszne rzeczy, no to antipasti, zielone papryczki nadziewane serkiem. To jest po prostu mój must have, jeżeli chodzi o wieczory z przyjaciółkami. Ja zawsze fajnie wykładam sobie te wszystkie rzeczy na talerzyk taki specjalny, który kupiłam i który Wam pokazywałam we vlogu z takimi szpikulcami. O, tutaj nawet widzicie go w mojej szafce, stoi, otworzę Wam szafkę. O, tak on się prezentuje. No i tutaj mamy 150 gram. Ostatnią rzeczą, którą Wam pokażę w tym haulu zakupowym, jest boczek. Boczek z Biedronki, rolowany, smaki kuchni polskiej. I tutaj jest masa netto 100 gram. Będę sobie robić takie zawijasy właśnie, sałata, właściwie rukola, ser i ten boczek do jedzenia. Jeżeli jest coś w tym haulu, co próbowaliście i co Wam zasmakowało, proszę dajcie mi znać w komentarzu, a ja chętnie właśnie poczytam Wasze komentarze. Dajcie mi znać, co najchętniej w ogóle kupujecie też w Biedronce, jakie są Wasze ulubione produkty. Mi się wydaje, sorry, ale mi się wydaje, że to jest dość mało produktów jak na 110 zł. No ale dobra. Więc chyba powrócę po prostu do Lidla. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału i czekam na Wasze komentarze pod filmikiem. Także dzięki za oglądanie dzisiejszego haulu zakupowego spożywczego i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!